Jaka metoda antykoncepcji jest dla Ciebie najlepsza? Witajcie przyjaciele, witajcie ponownie w Healthy Strong, najlepszym źródle zdrowia na co dzień. Antykoncepcja, jak najbardziej. Tylko na którą metodę się zdecydować? Tabletki hormonalne czy wkładka domaciczna? A może globulka, plaster antykoncepcyjny albo zastrzyk antykoncepcyjny? Chyba każda z nas przeżywa podobne dylematy, zanim zdecyduje się na jeden środek antykoncepcyjny. Nie planujesz ciąży, w związku z tym chcesz wybrać odpowiednie zabezpieczenie przed ciążą. Metody antykoncepcji. Masz do wyboru kilkadziesiąt różnych tabletek, są też plastry antykoncepcyjne, zastrzyki antykoncepcyjne i spirala. Każda z metod antykoncepcyjnych ma inne działanie i przeznaczenie. Aby była skuteczna i bezpieczna, trzeba uwzględnić wiek kobiety, stan zdrowia, potrzeby oraz jej przekonania i nastawienie. Jedne środki są dobre dla nastolatki, która rozpoczyna współżycie, inne dla matki karmiącej, jeszcze inne dla kobiety dojrzałej. Pewne metody opracowano z myślą o paniach, które nie rodziły, inne dla tych, które nie chcą mieć więcej dzieci. Innego zabezpieczenia wymagasz, jeśli współżyjesz sporadycznie, a innego, gdy masz stałego partnera. Część rozwiązań sprawdza się tylko w przypadku kobiet systematycznych, inne są wybawieniem dla prowadzących nieregularny tryb życia. W doborze najlepszej metody antykoncepcyjnej pomoże Ci ginekolog. Warto wybrać się do niego jeszcze przed rozpoczęciem współżycia. Im wcześniej to zrobisz, tym lepiej. Dzięki odpowiedniej antykoncepcji będziesz mogła cieszyć się z seksu bez lęku przed niechcianą ciążą. Zaskakujące metody antykoncepcji. Zanim lekarz zaleci środek antykoncepcyjny, musi poznać stan Twojego zdrowia, dotyczy to wszystkich metod antykoncepcji hormonalnej oraz wkładek domacicznych, żeby upewnić się, że dana metoda Ci nie zaszkodzi. Zapyta Cię, od kiedy miesiączkujesz, tabletki mogą zażywać nastolatki, które przynajmniej od dwóch lat mają miesiączki, przebyte choroby, zażywane leki. Przeprowadzi dokładne badanie ginekologiczne, oceni, czy narząd rodny jest zbudowany prawidłowo i nie ma zmian chorobowych, pobierze cytologię, zrobi U S G narządu rodnego i piersi. Zleci Ci morfologię, próby wątrobowe, oznaczenie poziomu glukozy oraz cholesterolu we krwi, czas krzepnięcia. Jeśli jesteś nowy na kanale, pamiętaj o zasubskrybowaniu kanału i włączeniu powiadomień o postach, naciskając dzwonek, aby nigdy nie przegapić żadnego z naszych filmów. Cóż, to wszystko, co mamy dzisiaj dla Ciebie. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w następnym filmie. Do widzenia.